Władza nie poradziła sobie z kupowaniem dyplomów, to zwaliła odpowiedzialność na pracodawców, a dokładnie na pracowników kadr. Projekt zmian w prawie o szkolnictwie wyższym i nauce, czyli dyplomów z wyższym wykształceniem, spoczywa, że uczelnie mają obowiązek potwierdzić zgodność danych z papierowego dyplomu z dokumentacją przebiegu studiów, czyli mamy podstawę prawną przetwarzania dyplomów. No i teraz zaczyna się wielkie ale. Jeżeli pracodawca ma uzasadnione wątpliwości co do pra- prawdziwych danych zawartych w dyplomie. No i teraz życzę sobie sukcesu każdemu pracodawcy, który wyjawi, że miał uzasadnione wątpliwości, bo przepis mówi o szkolnictwie, ma uzasadnione wątpliwości, ale świadectwo czy dyplom ukończenia uczelni wyższej to dane osobowe, czyli podlega pod RODO. A z RODO już takie uzasadnienie wątpliwości to nie jest takie powiedziane, że wydaje mi się, że jest fałszywe. No tu będą schody pod górę, bo to jest jednak poważne przetwarzanie. Złoży odpowiednio uzasadniony wniosek, no to wiadomo, że, czyli wiadomo, że ten proceder będzie trwał, czyli uczelnie będą mieli czas pewnie z trzydzieści dni i oświadczy, że wcześniej przeprowadził wstępną weryfikację zabezpieczeń dokumentu. No i tu się zaczynają już jazdy. Dlaczego? Dlatego, że pracodawca nie dysponuje oryginałem. Pierwsze schody zaczynają się na kodeksie pracy, dlatego że kodeks pracy mówi, że pracodawca żąda ubiegającego się kandydata podania wykształcenia, kwalifikacji, przebiegu dotychczasowego zatrudnienia, ale te punkty od czterech do sześciu, gdy jest to niezbędne do wykonywania pracy określonego rodzaju lub na określonym stanowisku. No i teraz pytanie za sto punktów. Jaki dyplom jest potrzebny do wykonywania obowiązków dyrektora operacyjnego? Dyplom szkoły wyższej? A dlaczego nie na przykład szkoły średniej? A dlaczego jeżeli dyplom szkoły wyższej, to czy będzie psychologia, czy musi być już zarządzanie? No i <laughs> zaczynają się schody. Bo o ile jeszcze w instytucjach państwowych jest to gdzieś tam uregulowane jakimś przepisem, to na firmach prywatnych już nie. Więc zaczynają być już pierwsze schody pod górkę. Ale to nie koniec zabawy. Bo paragraf piąty mówi, że udostępnienie pracodawcy danych osobowych następuje w formie oświadczenia osoby. Pracodawca może żądać udokumentowania danych, tak, tych właśnie z paragrafu pierwszego dla kandydata i trzeciego dla pracownika, w zakresie niezbędnym do ich potwierdzenia. I tu uwaga, słowo może. Słowo może klucz w RODO oznacza, że może to nie znaczy, że musi. Czyli nie jest podstawą prawną tutaj przepis, ale prawnie uzasadniony interes administratora, a każdy prawnie uzasadniony interes administratora jest założony testem równowagi. No i oczywiście po modyfikacji tego przepisu będą żniwa dla inspektorów, no bo specjaliści od RODO będą pisać właśnie testy równowagi, a za to jest kasa, więc wszyscy sobie zarobią, natomiast pracodawca będzie oczywiście wkurzony i wszyscy powiedzą, że to RODO jest na przeszkodzie. Nie RODO, tylko po prostu przepis, jaki zmienili. Zmienili ustawodawcy sobie przepis, w Sejmie było łatwo powiedziane, żeby weryfikować dyplomy, to konsekwencją jest RODO, bo RODO jest kontekstowe. Zmieniłeś przepis? Trudno. Trzeba było go nie zmieniać, więc pracodawcy niech nie mówią o przepisie, że tutaj będzie winne RODO, tylko będzie po prostu zmiana przepisu, jak sobie uchwalili w Sejmie, bo nie potrafili sobie poradzić z fałszywymi tutaj ukończeniami studiów, czyli lewimi. Po prostu zamiast wsadzać tych ludzi do więzień, jednych, co kupowali i tych, którzy po prostu je mieli i dysponowali i okazywali fałszywe, no to będziemy się tak bawić. No nie musieli wcale iść do więzienia, mogli dostać wyrok w zawiasach i zwrot wszystkich kosztów, bo nieprawnie zajęli stanowisko ministra, a na przykład mieli mieć wykształcenie wyższe. I koniec. Albo spółka Skarbu Państwa. I koniec dyskusji. Oszukali, zwracają pieniądze i jeszcze mają zakaz zajmowania stanowisk. No w każdym bądź razie drugi paragraf piąty już rozporządzenia mówi, że w, w teczkach akt osobowych przechowuje się opisy lub kopie. No i tu zaczynają się schody, jeśli teczki są elektroniczne, a przeważnie są elektroniczne i papierowe. Schody polegają na kserowaniu czy skanowaniu. Jeżeli skanujemy dyplom, to jest współczesny dyplom, to tych danych jest trochę mniej, ale nie zapominajmy, że na rynku są i takie dyplomy, gdzie jest zdjęcie, podpis danej osoby, podpis tutaj jest rektora, dziekana, dane osobowe, pieczęcie, numery upoważnień, no i zaczynają się schody, jak to skanujemy w wysokiej rozdzielczości, bo jeżeli sobie zeskanujemy poniżej dwieście D P I, to rozpoznanie podpisów czy takich to jest tam takie lakoniczne, ale każda wyższa rozdzielczość, a pamiętajmy, że my musimy ze skanu zidentyfikować, czy był dyplom fałszowany, czy nie, czyli jego zabezpieczenia, to zwróćmy uwagę, że musi być wysokiej rozdzielczości skan.
No i teraz jaka jest podstawa prawna? Do weryfikacji, ale po weryfikacji zweryfikowaliśmy, dyplom jest poprawny. Zmniejszamy skan na niższy, bo musimy, bo podstawa prawna wysokiej rozdzielczości skanu już nie jest tutaj podstawą, bo zweryfikowaliśmy, czyli retencja danych, likwidujemy wysoki skan. Wysoki skan podpisów może oznaczać, że taki podpis łatwiej przetworzyć, a to już oznacza techniczne przetwarzanie wzoru podpisu. Podpis jest daną osobową. Zdjęcie wysokiej rozdzielczości też może posłużyć do sfałszowania tożsamości, polegającej na tym, że wystawienie sobie podróbki, no bo mam wysokie zdjęcie wysokiej jakości i też sobie zrobię dokumenty czy jakieś podszyję, może to przejdzie przez ten. Nie każdy po prostu dokładnie zna się na dowodach kolekcjonerskich czy tym podobnych. No a więc zaczynają się tutaj już malutkie schody, a z drugiej strony kto powiedział, że do zdjęcia nie dałem tego samego zdjęcia, co mam w dowodzie, czyli spełniający wymogi biometryczne, żeby mi wydano taki dowód. Zaczynają się już tutaj pewne rzeczy, które można ponosić odpowiedzialność, a z RODO to jest po prostu koszmar dla tych, którzy będą musieli to przejść. No i nie zapominajmy o konsekwencjach z RODO, bo czym jest naruszenie? Prowadzące do przypadkowego lub niezgodnego z prawem, czyli przypadkowo zalałem kawą wzory dokumentów, czyli na przykład dostałem dyplom i ja go zalałem. Zniszczono, zniszczono, utracono, zgubiono ten dyplom, albo przesłałem komuś niechcący pełny taki skan wysokiej rozdzielczości, to jest nieuprawniony dostęp, to jest wysokiej rozdzielczości skan, to nie jest zwykły skan takich dokumentacji. Musimy o tym pamiętać, że tu są konsekwencje i mamy oczywiście siedemdziesiąt dwie godziny, chyba że mało prawdopodobne naruszenie skutków, ale jeżeli wydostanie się wysokiej rozdzielczości skan, to nie mówimy już o mało prawdopodobnym naruszeniu skutków, tylko mówimy już o wysoko prawdopodobnym, czyli mamy siedemdziesiąt dwie godziny na analizę, czy doszło do naruszenia. Musimy powiadomić U O D O i też osobę, której dokument wypłynął. I tu zaczynają się schody, bo teraz jeżeli nie użyjemy wysokiej rozdzielczości skanów, albo będziemy potrzebować oryginał, a będzie to trwało miesiąc i zgubimy ten oryginał, to co, kto wtedy ponosi odpowiedzialność? No, kadrowa musi się mocno zastanowić, zanim sobie zostawi mój oryginalny dyplom z uczelni, bo ja będę musiał ją odzyskać. Poniosę koszty, straty, utratę, no pff, wszystko zgodnie z artykułem osiemdziesiąt dwa RODO należy mi się odszkodowanie. Odszkodowanie będzie mi się należało z trzech tutaj rozdziałów, bo to nie ja będę musiał udowodnić przed sądem, że przestrzegałem RODO, a zobaczmy, że zapisy tego prawa nie są takie właśnie identyczne. Bo co to znaczy, że uzasadnione? Na jakiej podstawie kazano zysk-, zatrzymać mój oryginał dokumentu, żeby sobie go zmodyf-, sprawdzić po po tych trzydziestu dniach, tak? A uczelnia na przykład się nie wyrobi, przedłuży się to i zgubią mój dowód do, do dyplom i co wtedy? No, no będzie trzeba się nieźle tłumaczyć, a ścieżki są trzy. Ścieżka jest przez U O D O, czyli kara administracyjna za bezpodstawne dłuższe przetwarzanie wysokiej rozdzielczości skanu, czy nawet oryginału, utrzymanie i go utracenie. No jak go utracą, no to zgubili, no to jest bez dwóch zdań, to jest naruszenie ochrony danych osobowych. No i drugie zagadnienie mogę podać do prokuratury, artykuł sto siedem, bo nieuprawniony sposób przetwarzano, bo jaka była podstawa decyzji, że mój dyplom jest tutaj sfabrykowany? No, trzeba uzasadnić przed prokuratorem, a to nie jest już takie proste. I trzecia z kodeksu cywilnego mogę podać taką osobę. No i załóżmy sobie, pan tutaj właściciel firmy, pracodawca stwierdził, że mu, mój dyplom mu się nie podoba. Potem się okazało, że ten dyplom jest w porządku, ale mi go utracili. Jakie odszkodowanie mi przyzną za utratę tego dyplomu? No, trzeba trochę mocno trochę tutaj poruszać, bo to jest raz, że to będzie z RODO, to będą jedno odszkodowanie, ale później za utratę dyplomu, bo zgubili mój dokument. Ponowne szkody i to widzimy, że będzie tutaj się mnożyło. Kancelarie sobie pięknie zarobią na tym biznes. No oczywiście blady strach padnie na kadry, które będą musiały to wykonać, a oczywiście specjaliści od RODO zarobią ogromną kasę, bo komuś się zachciało modernizować sprawdzanie dyplomów. No i właśnie takie są konsekwencje. A najbardziej mnie śmieszy, że potem ktoś mówi, że to jest wina RODO. To nie jest wina RODO, to jest wina zmiany przepisu i kontekstowości RODO do tego przepisu. Trzeba było się nie bawić w dyplomy, tylko trzeba było załatwić, że osoba, która się posługiwała fałszywym dyplomem, idzie po prostu siedzieć na trzy lata albo w zawiasach dostaje przynajmniej na pięć lat. Święty spokój. I nie może zajmować stanowisk publicznych i w fundacjach. Byłoby tak pozałatwiane z modernizacja nie prawa tutaj oświatowego i wydawanie dyplomu i zwalanie na pracodawców i kadry, tylko po prostu zrzucić odpowiedzialność na, na kodeks. Zrzucamy odpowiedzialność, sądy po prostu nie mają innego wyboru. Musi dostać, jeżeli fałszował, kupił sfałszowany, to musi dostać wyrok w zawiasach minimum rok do pięciu lat i dziesięcioletni zakaz zajmowania stanowisk publicznych w samorządach, fundacjach i we wszystkich. Proszę mi wierzyć, że takie przekreślenie skończyłoby się podrapianie dyplomów. Masz pytania? Zostaw w komentarzu. Podobało Ci się? Naciśnij łapkę, a jak chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj kanał.